Witam was serdecznie, Kramer z tej strony i Pawcio.
Siemandero.
Siwy.
Siwy.
Przyjechaliśmy na działeczkę zobaczyć do mnie, czy tam hydraulik zamknął. A teraz lecimy, gdzie lecimy?
Czerwińsk?
Czerwińsk? Chyba Czerwińsk. Na kopanie. Może nas być ze 150 w takich warunkach. Także zapraszam was do oglądania. Taka pogoda.
Piękne krajobrazy.
Pawełku.
Siemano.
Jest dobrze.
Trochę dużo ludzi, ale damy radę.
No i witam was serdecznie. Jesteśmy już na miejscu. Zobaczcie, jaka banda. Jest, podejrzewam, że ze 100, 150 osób. Także będzie dobrze.
Po odnalezionych rolkach filmowych, które były lekko nawinięte, stwierdziliśmy, że został zaatakowany.
Zobaczcie. Zobaczcie, tam 150 osób na zewnątrz, a my tutaj zajęliśmy miejsce parówkowe.
Skarby.
<laughs> Ojej, ludzie. Zobaczcie, jaki sznur samochodów na kopanko. Z całej Polski ludzie przyjechali. Jest super. Raczej będzie super, nie?
Będzie się działo.
I tak dzielni strażacy udrożniają nam tutaj drogę wjazdową. Wariaty, wariaty. Uwaga! Rozbieramy się do naga. Raz, dwa, trzy, pierwszy ty.
Siemano.
Zobaczcie, ile ludzi. Zobaczcie, ile ludzi. Idziemy!
Ty!
Zobaczcie. Tu idziemy złożyć wieniec przy mogile pamięci tutaj ofiar tej potyczki. I tak, moi drodzy, taka sytuacja nastąpiła. O, cały pochód. Tak to wygląda.
No, ty, może czapkę sobie jakąś załóż. Mam w samochodzie. Pani burmistrz jest? Jest pani burmistrz.
Stworzył ten pomnik sam na cześć właśnie powstańców, którzy zginęli 28 stycznia 1863 roku tutaj. I myślę, że na początku powinniśmy oklaskami przywitać pana Bogdana i podziękować mu za to. Panie Bogdanie, bardzo panu dziękujemy. A teraz chciałbym poprosić panią burmistrz o złożenie kwiatków. Kwiaty właśnie składa pani burmistrz, bardzo dziękujemy. I również mam przygotowaną tutaj taką szarfę, panie Bogdanie, Janie. Nigdy nie wiem, Jan czy Bogdan? Pan Jan. Panie Janie, jest to szarfa. Mam do pana taką prośbę. Co roku 28 stycznia prosiłbym pana, aby pan przyczepiał tą szarfę tutaj na pamięć tego wydarzenia, ok? Niech to będzie pana pierwszy raz, ja panu pomogę.
Umawiamy się na najbliższe 100 lat. To się coś wymyśli.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Chyba jakiś kolega się zakopał. A, jadą, jadą.
Niepotrzebnie gazuje. Dwójeczka bez gazu.
Ta. O, i disco polo jest. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jedziemy. Zaczynamy kopanko. Delikatnie.
Pierwszy szpadel wbity.
Zaczynamy! Krew! Agresja monet!
O. To na bogato widzę. Na bogato.
Bogaty teren w fanty.
No wiesz, życie.
Dzień jak co dzień, prawie że. Znowu mnie uratował kopaniem. I gołąbek był.
Już drugi.
Pokaż. Bo mi się nie chciało kopnąć. PL. No tak, no. Obrączka. Takie życie. Powiedz mi, Pawełku, co tutaj znalazłeś?
Szczerze?
No.
Nie można, bo to się nie nadaje na YouTube. <laughs>
A.
Nie przeklinajmy.
Znalazłeś coś?
Żonę i miłość swojego życia.
A. Paweł też pewnie. Herbatę znalazł. Termos znalazł. O rany.
Znalazłem swoje miejsce w...
Powiem wam, że
Pokora.
no coś pięknego. W ogóle coś pięknego. Takie jeżyny. Trzeba było się...
A jak wy w ogóle tutaj doszliście? Ja mam takie pytanie.
Ja tu przyleciałem.
Ja nie doszedłem jeszcze.
Drzewami szliśmy, skakaliśmy, wiesz, jak małpy.
A ty to ja wiem, że długo dochodzisz, ale czy jak tu?